President Trump involved himself in the presidential election in Poland by supporting a conservative candidate who ultimately won.
Prezydent Trump e, zaangażował się w wybory prezydenckie w Polsce, wspierając konserwatywnego kandydata, który ostatecznie wygrał.
Uh, what does it mean for the future uh, U S Polish relations?
Co to oznacza dla przyszłych relacji amerykańsko-polskich? Co prawdopodobnie się zmieni?
What's likely to change?
Cóż, wierzę, że prezydent jest oczywiście zadowolony z wyniku polskich wyborów.
Uh, well, I, I believe um, the president is obviously pleased to see the result of the Polish elections.
Spotkał się z Karolem Nawrockim, jeśli dobrze to wymawiam.
He met with uh, Karol Nawrocki, if I'm pronouncing that correctly. Yes, Nawrocki.
Tak, Nawrocki.
Uh, okay, thank you.
Dziękuję.
I appreciate your insight on that.
Doceniam Twój wgląd w tę sprawę. Spotkał się z nim w Białym Domu i powiedział mu: wygrasz, ponieważ wspierasz zdrowy rozsądek.
Um, he met with him at the White House, and he told him, you're gonna win because you support common sense. And he supported strong borders in Poland.
Wspierał silne granice w Polsce, popierał zakończenie P O K, radykalne D I, rzeczy, które widzieliśmy nie tylko tutaj w Stanach Zjednoczonych, ale które naprawdę przejęły Europę i szczerze mówiąc cały świat.
He supported an end to the woke, uh, radical D E I stuff that we've seen, not just here in the United States, but really take over Europe and, frankly, the whole world. He was very outspoken about that.
Był bardzo otwarty na ten temat.
Um, and I was reading the reports about how the Polish people felt about this man, and they felt like he was putting the needs of Poland first.
Czytałem raporty o tym, jak Polacy czuli się wobec tego człowieka i czuli, że stawiał potrzeby Polski na pierwszym miejscu. I to bardzo odświeżające uczucie, które znamy bardzo dobrze tutaj w Stanach Zjednoczonych Ameryki.
And that's a very refreshing feeling, one that we know very well here in the United States of America. So, um, as you know, the United States and Poland have always had a very deep and strong relationship, friendship.
Jak wiesz, Stany Zjednoczone i Polska zawsze miały bardzo głębokie i silne relacje, przyjaźń. Są doskonałym sojusznikiem i wiem, że prezydent nadal czeka na współpracę.
They're a great ally, and I know the president continues to look forward to working.